Siema, z tej strony Eleven, a to jest Five Nights at Freddy's. Nagrywam to dzisiaj drugi raz, bo już raz nagrałem. Miałem ciekawą sytuację, znaczy bardzo nieciekawą. Obydwoje i, i króliczek, i ta kaczka wbiły mi do pokoju. Nie mogłem podnosić kamery. Zostały mi dwie godziny do końca. Prawie bym wytrwał, gdyby nie to, że jeszcze by wbiegł mi lisiasty do pokoju. Ale oczywiście co? Nie nagrało mi się, bo, bo, bo mam za mało miejsca na dysku. Teraz na szczęście mam dwadzieścia giga. Starczy mi. Dam radę. Dam radę. O, o, właśnie. Miałem, muszę wam powiedzieć to w takim razie wszystko jeszcze raz. Czytałem o tych wszystkich, kurde, znowu się pomyliłem, nie S C P, o tych wszystkich miśkach. Eee, czytałem trochę na wiki o nich i tak dalej, i jakie są ich objawy, i tak dalej. No i wiem, jak się nazywają. To jest Bonnie, to jest Chiki, Chiki, nie jestem pewien, coś takiego zdrobniałego. Freddy to jest ten misiek tutaj z mikrofonem. Eee, a Foxy, a lisiasty to jest Foxy. Ja właściwie to lisiastego nazywając tak jak go nazywam, to bardzo adekwatnie, bo on się tak... Przepraszam, on się tak w sumie nazywa yy, po angielsku, więc bardzo to wszystko pasuje. Ach. <laughs> Jak ja, tej, jak ja tej gry nie trawię, po prostu nie mogę. Och. Nie wiem, po prostu. Nie, nie, nie marnuję energii. Muszę wytrzymać. Fuck. Ale to było chamskie. Czemu mi się to nie, nie nagrało? Mam nagranie przynajmniej z kamery i z tego to może wrzucę na koniec. Ach. God damn it. O nie, nie, lisiasty, nie, proszę, proszę. Fuck off. Fuck off. W ogóle wiecie, że lisiasty sobie podśpiewuje morskie opowieści? To co jest takie dum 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 dum, to, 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 to jest właśnie on. Bo w sumie stamtąd dobiega dźwięk. Wtedy jest najgłośniejszy, kiedy się patrzy na em, kamerę z jego, z tego Pirate Cove całego. E, więc to najprawdopodobniej on sobie nuci. Są teorie takie, że tak powiem. O, za blisko jesteś. Too close, too fucking close. Są teorie, które mówią, że lisiasty się chowa przed innymi tymi mechanicznymi stworami, ponieważ yy, ma tam, załóżmy, porozdzierane różne części tego swojego kostiumu, więc oni na chama chcieliby go wpakować w drugi ten kostium. Bo dla tych, którzy nie wiedzą, którzy nie oglądali tego, jak nagrywałem demówkę. Ha, nie, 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 fucking fuck, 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 on tu, fuck. Dla tych, co nie wiedzą, jak nagrywałem demówkę, te miśki charakteryzują się tym, że wrzucają, że wrzucają yy, wszystko, co nie jest w stroju, wrzucają, wciskają w te kostiumy, które tam są w jednym z pokoi. Na siłę. W, więc teoretycznie to... Stój, proszę cię, stój tutaj, okej? Stój sobie, just fucking stay. Yy, wrzucają w te kostiumy, tak na chama, więc lisiasty też mógłby ulec zniszczeniu, dlatego się przed nimi chowa. Yy, dlatego się chowa w cieniu, ponieważ ma rozdarte części kostiumu i nałożyłby drugi kostium na niego. To jest przynajmniej teoria spiskowa, znaczy się teoria, którą gracze chyba wymyślili, albo do której doszli do takiego wniosku. Może to jest wniosek trafny, nie wiem, jest druga, a ja mam sześćdziesiąt trzy procent baterii, myślę, że dam radę, tylko muszę sprawdzać, czy on czasami nie biegnie skurczybyk. Nie, goddammit, goddammit, nie chcę. Eee, on jest... Nie! On jest po prostu nie! Hmm. Naprawdę to jest jedna z gorszych gier, w jakie w ogóle grałem. Mówiliście, że jak zobaczy tutaj, że jest pusto, to ma więcej czasu niż jak spojrzy tutaj na korytarz, on będzie biegł. Na zamknięcie drzwi w sensie więcej czasu. Mam nadzieję, że to prawda. Nie sprawdzam korytarza, sprawdzam tylko Pirate Cove. Eee, da ba da ba da ba da. Podobno klikanie go przyspiesza. Może damy sobie... Nie, dobra, nie. Nie, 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 nie. <laughs> Nie wiem, może to są po prostu przypadki też niektóre rzeczy. Wątpię, żeby gra była zaprogramowana tak w taki sposób. Większość tutaj jest losowo. Ale niektóre rzeczy też faktycznie wywołują stuff. Tylko nie wiadomo teraz, co jest prawdą, a co takim, wiecie. O, Freddy się ru- Freddy się ruszył. A on się podobno rusza dopiero w trzecią nocę. <clears throat> Króliczku, zdupcaj. Eee, wiedziałem, że tu jest, wiedziałem. Słyszałem tupot. A przedtem właśnie jak nagrywałem, miałem taką sytuację, że on tutaj przyszedł. Sprawdzałem kilka razy, czego nie ma za drzwiami, podniosłem kamerę na chwilę, opuściłem i nie mogłem zamknąć drzwi, bo on już tutaj był. I nie mogłem jej potem podnieść. Po chwili drugą kamerę tak samo. Czy drugie drzwi. Coś tupie, ten poszedł sobie, ale czy ten czasami nie przyszedł? God damn it! God damn it! Oh. Oh. <laughs> O, dobra, dobra, okej. Okej, dałem radę. On zapukał w te drzwi, ale mi zjadł dużo energii. Kurde! Coś tu idzie. Dźwięk stereo by się przydał, nie wiadomo z której strony to coś idzie. Okej, lisiastego się na jakąś chwilę nie boję, więc nie mam potrzeby zaglądania w kamery. Patrzę tylko, czy tutaj czegoś nie ma. Dam radę. Kurde, wlazł mi! Fuck, jak mi teraz wyskoczy. Ale jak nie podniosę kamery, to nie wyskoczy, prawda? Mam dwie godziny trzydzieści procent, dam radę. Lisiasty nie przyjdzie drugi raz w tym czasie, prawda? Prawda? Nieprawda. Przecież sprawdzałem, czego nie ma. Sprawdzałem wszystkie cały czas, no! Ach. Gdzie, jak on w ogóle go tam nie było? Albo nie zwróciłem uwagi, bo patrzyłem na lisiastego. Kurczę. Przynajmniej tymi drzwiami się muszę martwić, nie muszę się martwić kamerami, muszę się martwić tylko tym. Tylko niech mi nie wyskoczy, bo mnie chyba szlak trafi. Ha, ha, dobra, siedź tu. dwadzieścia trzy procent, dam radę do piątej, o ile to gówno mi nie wyskoczy. Nie otwierać kamery. Just don't. Fuck off! Wszyscy! Fuck off! Fuck off! A, haha, nie chcę. Nie lubię takich sytuacji. Po co ja to zamknąłem? Mm, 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 nie, nie wyskocz mi, proszę. Czy on może teraz wyskoczyć, jak wlazł mi do pokoju? Czy on może to zrobić?
Uff. Dałem radę. Okej. Jej, tak dzieci, jej. Fuck it fuck. Sprawdzę, czy mam miejsce na dysku, bo jak mi znów przerwie, to będzie źle. Na szczęście drugą noc mamy za sobą. To jest najważniejsze. Dobrze, miejsce na dysku jest, teraz noc trzecia. Eee, przepraszam przy okazji, jeżeli mam dziwny głos albo często pociągam nosem, jestem nieco przeziębiony. Eee, teraz pytanie, czy to prawda, że Freddy od trzeciej nocy, o teraz trzeba będzie wysłuchać tego, co ma nam do, ma nam do powiedzenia, bo to może być bardzo ważne. Czy to prawda, że od tej nocy Freddy już zaczyna się ruszać? Czy od czwartej?
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
O, dzięki. Tak, tak, jasne.
Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Jasne, nie, spoko.
Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Pocieszny chłopak, naprawdę.
Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
A! A!
I wonder how that would work.
Oni się bardzo szybko poruszają.
Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Okej, dzięki. Dzięki wielkie. Nie, nie, nie chciałem, jak się wystraszyłem. <laughs> Gdzie on jest? On mi tu może w każdej chwili wyskoczyć. Zamknę to. Tu nic nie ma. Pirate Cove. Okej, on się tutaj cofnął. Jestem bezpieczny. Sprawdzamy tylko Pirate Cove na razie. Fucking fuck. Damy radę, dam radę z tą trzecią nocą. To jest mój challenge na dzisiaj. Dać radę z trzecią nocą. Potem zostaną mi dwie ostatnie noce, czwarta i piąta, tak? Nie? Nie? Hello? Kto tu tupie? Nie chcę! Uuu, zjechało mi przypadkowo. Ah.
Nie chcę. Nie chcę. Eee! Idź stąd. Go away, fuck off, fuck off, fuck off. Idź tam się wypaść gdzieś. A, pedał. Uff, ale on pierwszy raz tutaj przyszedł praktycznie chyba. Tak, żebym go zauważył przynajmniej. Tak, żebym mu zamknął drzwi przed nosem, a nie wlazł mi do pokoju. Poszedł sobie. Okej. Gdzie on jest? Tu jest. A, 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 a. Okej. Koniec. Boję się kamerę podnieść. A, to jest mój sposób. Podnosić kamerę za jakiś czas i zamykać drzwi. To jest bardzo dobry sposób. Zamykać drzwi, jak podnoszę kamerę. Bo wtedy nic mi nie wlezie do pokoju, jak nie będę widział, tak? Tylko gorzej z lisiastym. Ten śmiech. Ten śmiech o niskiej tonacji, śmiech małej dziewczynki. To, czy to jest Freddy? Freddy'ego nie ma, Freddy się rusza. O, o, zamknąłem, zamknąłem, zamknąłem. O, zamknąłem. O, o, dam radę. O Boże, ja się wystraszyłem. Czy Freddy tu może przyjść? Teraz? Gdzie jest Freddy? Freddy! Jego nie widać. Aha, czyli on po prostu znika i wie, że idzie, tak on się skrada. Tu jest kurczak, tu jest ten. Okej. Freddy się zbliża cały czas. To jest z tego co wiem, nie jestem pewien. Zgaduję, że to jest dźwięk, który wydaje Freddy, jak się przemieszcza z pokoju do pokoju. Każda z postaci ma jakieś tup, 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 tak? A Freddy ma he, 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 he. Nie, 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 nie. Stay alive, stay alive. Dobra, nie. trzydzieści sześć procent na dwie godziny.
Co? How? To jest Freddy? Czy to jest Freddy? Nie rozumiem już nic. Jak mi lisiasty biegnie. Ej, fuck it fuck. No, może wbiec. Mam przerąbane. Nie wiem, co robić. Jak mi Freddy wyskoczy, gdzie on jest? Jego nawet nie widać. Przede wszystkim powinienem zmniejszyć użycie mocy do minimum. Mam jeszcze dwie godziny i piętnaście procent. Nie dam rady. I can't do this. Mm, nie, nie, nie. Mm. Mm. Freddy! Dorwą mnie wszystkie cztery naraz. Nie! Ta gra jest zła! O, jeszcze lisiasty wybiegł, tak? Chodź, jebnij tu w te drzwi. O, mordę! Koniec! Koniec! Mam dość! Ja mam dość! Co to teraz jestem ja, tak? Ja mam dość! Fuck this shit! Przepraszam, ale następne jednak te trzy noce będę musiał załatwić na dwa odcinki, czy tam cztery, czy pięć, czy sześć, czy osiemdziesiąt. Wali mnie to, już dzisiaj w to nie gram, mam tego dość. Dobranoc. Dzięki wielkie za oglądanie, dzięki wielkie za to, że, że mnie tu wspieracie w tym wszystkim. O, włączam nagrywanie, chuj z tym. I do zobaczenia w następnych filmach. Trzymajcie się, na razie śpijcie dobrze, bo ja na pewno tej nocy nie będę dobrze spał. Cześć! Nie starczy mi tej energii. Mam przesrane, nie starczy mi. Ja już to wiem, jest czterdzieści procent. Nie, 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 proszę, czemu, czemu, czemu? Czemu? Przecież on tam nie było go! Jak podniosę kamerę, to on mnie zaatakuje. Ja pierniczę, nie wiem nic. Fucking fuck!
Nie mam szans tak przetrwać dwóch godzin. Jak mi tu zaraz lisiasty wbiegnie albo coś. Mam przez... Godzina! Dasz radę! Dasz radę! Dasz radę! Ich jest dwóch! Ich jest tu dwóch! Aaaa! Trzech. God damn it, chyba mi się nawet nie nagrało, bo już mi Fraps nie nagrywa. God fucking fuck!